Siemka, tu Pelek z tej strony. Postanowiłem dzisiaj nagrać grę Postal 2. Jest to wersja polska. Od razu mówię, że kiedyś już w to grałem, ale to trochę czasu minęło od tego. Dobra, gdzie mamy przeciętny? <laughs> O Boże, ślepy jestem. Okej, przeciętnie jest dobrze. Start. Start. Poniedziałek. Oczywiście uprzedzam, przeszedłem całą grę i wszystkie mody. <laughs> Mam też ogólnie wszystkie mody do Postala, bo mam płytę Postal X. O Boże, jak się w to dawno nie grało. Z 5 lat. No nie, no nie przesadzajmy, za 3. Oh man, Postal 3. Fuck, nie to powiedziałem. Cofnijmy czas. Postal 2. Pomińmy tą scenę, pomińmy tą scenę, pomińmy tą scenę. O, to jest moja ulubiona scena. Azorek, który nazywa się Champ. Nasz piesek, wierny piesek. Mój budzik. Też go nie lubię. Chyba się coś zepsuło. Orkiestra dęba.
W mordę! Jezu! Gorąco tu jak w odbycie diabła. Kiedy przeprowadziliśmy się do piekła?
Właśnie.
To ty nalegałeś, żebyśmy się tu przeprowadzili.
Kobieto, dragi kosztują. Czemu klima nie chodzi?
Właśnie.
Rozwalona.
Można było się domyślić. Cholera. Ciekawe, czemu zepsuta.
Ała cholera!
Jak już skończysz marudzić, to na lodówce jest lista spraw do załatwienia.
Jezu, kobieto! Gdzie mleko?
W dupie!
Na tej cholernej liście.
Umieszczę ciebie na tej cholernej liście.
O, koleś. On ma głos jak ten, Marcel z Władców Much. Ojojoj.
No żeż, durny pies!
Chyba uciekł.
Nie wypuszczaj psa.
Fajnie.
Cholera!
Sam wyszedł! Był już na podwórku. Weź się ogarnij, kobieto. Dobra, dziękuję.
I nie zapomnij o cieście migdałowym.
To na pewno będzie ciekawy dzień.
Tak, na pewno będzie ciekawy dzień. Dobra, co mamy do załatwienia? Oczywiście ja pamiętam misję.
Spotkać się z Vincem. Miałem wczoraj niezłego kaca, ale chyba pamiętam, gdzie pracuję.
Też tak myślę.
Zgarnąć trochę forsy.
Znakomicie.
Znakomicie. Aha, mam cię. Kupić mleko. Gdzie to było?
Gdzie to było?
O, jest!
O, jest! Ha, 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 znam na pamięć. Zaczynamy gierkę. Uj, tu bolało. Dobra, mniejsza z tym. Oh man! Dobra, więc idźmy po mleko.
Pierwsze co będzie mleko, bo jest najważniejsze. Później nam w kieszeni skiśnieje prawdopodobnie. No wiecie, kiedy przez cały dzień biega się z mlekiem w kieszeni, a kiedy jest taki upał, no to raczej chyba skiśnieje. Oh man! Czy ja widzę faję i łopatę? Ale ekstra. <laughs> Lepiej to schowam. Oh man. Ale się dawno nie grało. Uhuhuhuhu, yeah. Oh man! Uwielbiam szpierać po domu. Benzyna wleję do samochodu. A raczej obleję nią cały samochód. Oj, nie ma! Czekaj, czekaj, tylko się odleję, dobra? No dobra, dziękuję. Oh man!
Rośnijcie kwiatki zdrowe.
O! Ble, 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 ble. Ble. Fajnie skacze, fajnie, no. <laughs> Dobra, mniejsza z tym. Idźmy dalej. Ła! Ła, ła, ła! To nie ja. Gdzie mój jezorek? Co jest? Co?
Na ziemię, jak chcesz żyć.
No. No co się gapisz, jakbyś gówno zobaczył. O, ale ma fajny pomysł. Czy ktoś strzela? Słyszę szoda. Wy pewnie nie, bo nie wiem czemu, ale Fraps mi trochę cicho nagrywa. Oh man!
A, o co chodziło?
To jedno HP jest takie ważne. O, money. <laughs> Przyda się. Że nie chcemy awantury z ochroną. Dobra, poszedł. Łajza. Ech, przyda się. Oj, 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 oj. Mnie tutaj nie ma. Flaszki! Idź, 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 ja też pójdę. Ale tak szybciutko.
Jednokierunkowa.
Przepuść mnie! Dziękuję. O Boże, teraz nie muszę wszystko swędzieć. Przepraszam bardzo. Kaktus! Ta, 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 ta! Ła, ła, ła!
O!
Ho, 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 ho. Uff, dobra, idziemy dalej. O, klub gejów. Chyba muszę tam zajść. Ale najpierw przesuń się. Odejdź stąd. O, odejdź to! Odejdź to! Nie mogę. Więc idę najpierw tutaj. O! Chodź tu. Muszę się wyleczyć od tego kaktusa.
Już mi lepiej.
Nie, tam chyba nic nie było dalej. Pamiętam co tam było, tylko nie pamiętam, czy tam jakaś broń przypadkiem, nie tego. Ale dobra, mniejsza z tym. Pralnia. Dobra, wykonajmy, albo najpierw idę trochę po kasę, bo jeszcze mi zabraknie. Dum, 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 mnie tutaj nie ma. O.
Dobra, na szczęście policja mnie chyba nie aresztuje.
Koleś.
No.
Vince chce się z tobą widzieć.
Aha.
Dzięki.
Fajnie, dzięki. Nie wiedziałem. O, kicia, kicia! <laughs> Kicia!
Co do...
Chyba uciekła. O, nie lubię tego miejsca, więc lepiej tam nie idę. W sumie nie lubię. To trochę za dużo powiedziane. Uff. Przejście między poziomami. Nienawidzę tego. Niepotrzebnie to robię. Mogli zrobić jedną, ale większą mapę. Niż jedną wielką mapę, ale przejścia między poziomami. To jest trochę takie... Nie podoba mi się. Wolałbym bez przejścia między poziomami. Okej, autozapis, gdybym zginął albo trafił za kratki. Chociaż w sumie, jeżeli trafię za kratki, to jeszcze stamtąd ucieknę. Dobra, idę po mleko. Ale najpierw jeszcze Monain. Dobra, żeby policja tylko tego nie wzięła. Ostatnio mnie próbował obrabować ksiądz.
O Jezu, co tak capi?
O, chyba zamknięte. Idę po mleko.
Czy ktoś tu zarżnął kozę? Nie no, pytam serio.
No właśnie. O! Łahaha! O! Boże święty egzorcyzmy! Ohohoho! Mleko. Oh yeah!
Prościzna.
A jak? Dobra, więc idźmy dalej. Tam na zaplecze lepiej nie iść. Ja kiedyś poszedłem. Muzyka normalnie techno. Bo.
Przynieś mi tu teraz pieniądze, proszę.
Fajnie się chodzi w miejscu, koleś?
Chciał? Pospiesz się i kup się coś.
Pospiesz się, lepiej zamknij mordę. I obsłuż mnie.
To będzie $20.
Za $20 to ty możesz mnie obciągnąć.
Proszę bardzo. Dziękuję. Dziękuję za twoją nieczystą wizytę.
Dobra, won!
Teraz wynocha i zapraszam ponownie.
No, wynocha. Poszli.
Dzięki.
Hey, you, kick ass? <laughs> Kick me.
Przynieś mi tu czołem. Coś byś chciał?
Czołem!
To nie jest galeria, żeby się gapić.
Co ty, żołnierz jakiś?
Pewnie.
To będzie $10.
Za $10 to ty możesz mi...
Już tu nic nie kupię.
<laughs>
Zachowaj spokój, albo zadzwonię do wujka Osamy.
Dobra, won!
Twoją matkę też.
Won! Dzień dobry.
Czołem! Coś byś chciał?
No cześć, cześć.
Cześć.
Pospiesz się i kup się coś. To będzie $5. Proszę, dziękuję.
O Boże.
Skoro tak mówisz.
Ja zbierałem 80 z pewnością, że mi jeszcze nie starczy, a tu $5. Kurde.
Uwaga!
Dobra, przepuść mnie, bo ci pokażę kutasa. O, chcesz? Patrz, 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 patrz. Patrz, patrz. Oj, chyba się wystraszyła. Dobra, gdzie mamy teraz iść? O, nie to. Do tyłu. Aha, kumam gdzie.
Tyle, że nie jestem żabą, żeby kumać. A. Normalnie Simsy. To mi to dosłownie przypomina Simsy. O, coś tam widzę. Oj, tam wskoczę. Ha, ha, ha. Pelek ma swoje sposoby. Oj, utknąłem. O, jednak nie. Buchty. Ach. Ojej. Dobra, co my tu mamy? Kontakt? Co to jest? Aha. To wtedy, co wykopałem z lodówki. Oh my god. Nie ma to jak wykopać coś z lodówki, coś co wychodzi przez ścianę, jakieś słoiki z... Nie wiem czym. Z wnętrznościami ludzi. O Boże. Normalnie cud. Pierwszy raz to się nie tnie się na moim kompie. Dobra, mniejsza o to. O, dobra. O, Gary. Cóż on do nas napisał? Gay. Kup moją książkę i rusz dupsko po autograf. Ruszam dupsko, koleś. Radiowóz pojadę sobie. Szkoda, że nie mogę. Kicia! Będę miał kicie. Spokojnie. Cicho, kiciu. <laughs> Haha, mam kicie. <laughs> Przyda mi się. Nie ma policji, dobra. Chwileczkę. Muszę sobie kicie nałożyć. To było tak. O, jest. Oj, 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 oj. Się kicia rozłościła. Miau. Gry są złe, zniszczą cię. Tak. <laughs> A jakie oni mają gry? Uhuhu! O. Co? Jakaś nuklearna babka. Hmm?
Uwaga!
Dobra, idziesz. Chcemy gier z sensem. Co to za jakiś szatan? A wy szatan! Dobra, idę od nich. Wiecie, mam taki pomysł. Czekajcie! Nie, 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 ja mam na to sposób. Ha, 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 ha. Oj. Dobra. Chyba się palą. <laughs> Później będzie mniejszy kłopot. Ła, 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 nie! Nie! Odejdź! Odejdź! Odejdź, ty pornograficzna świnio.
Tylko oby policja się o tym nie dowiedziała. Dobra, mniejsza z tym. Chyba ich zabiło. O, będę miał.
Oto bilecik.
Dobra, grunt, że zdobyłem broń. Zdobyłem. Dobra, to trzeba się uleczyć. Ale nie chcę! No dobra, będę musiał wziąć faję.
To na pewno szkodliwe, ale czuję się świetnie.
Chyba lewo. Jo! To nie tutaj. Jo! To nie tutaj. Jo! To chyba nie tutaj.
Koleś, Vince chce się z tobą widzieć.
Chcę się z tobą widzieć.
Dzięki.
Vince. Yo!
Ej, stary, nie bierz tego do siebie, ale jesteś zwolniony.
Fuck you.
Przecież dopiero wczoraj zacząłem.
<laughs>
Twój czek jest u mnie na biurku.
Widzę.
Idź go sobie weź.
Fuck you.
Na ziemię, jak chcesz żyć.
<laughs> Ojojoj.
Wdupala psie!
Dobra, dobra, dobra. Co dużo was tu.
No i z bani.
Bania. A teraz dobijają swoich.
Kto idzie ze mną?
Ja!
Dalej!
Nie.
Wszyscy za mną!
Nie! Ojej, oj, oj. Mówiłem, będzie mniejszy kłopot. Nie jest najmniejszy, ale też nie jest najgorszy. No co się nabijasz, durniu? Zginiesz, zobaczysz. Miau, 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 miau. Kicia poleciała. No niestety. Łahaha! Najlepsze jest to, że nie trzeba tutaj przeładowywać.
Jednokierunkowa.
Cicho bądź, psie, bo cię zabiję, a nie masz żadnych szans. Czekaj, bo zbieram broń.
A to...
O!
Ej, mam.
Egzorcyzmy! <laughs> O Boże święty. Chyba jej złamało nogę. A, strzelaj do mnie! Ła! Ła, la, la, la. Oj, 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 oj. Ła!
Hej!
Ojej. Co za silny jestem dla was, nie?
Na ziemię!
No. Mniej, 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 mniej. A co ma pod... Wow. No gdzie mi tabliczką będziesz strzelał? A! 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 Help me! No dobra, poczekam sobie jeszcze sobie z tą fają. Ła, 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 ła. Ła! Dobra, chyba nie żyje. La, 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 la. No gdzie? Osłaniaj mnie! Vince! Chyba, że nie jesteś Vince. Bo cię już nie kojarzę! Bo jednak muszę zapalić.
To na pewno.
Ech.
Nie pchać się, starczy dla każdego.
Dokładnie. O, no właśnie, strzelaj do niego. Ty strzelać nie umiesz, baranie. Przepraszam, że ciebie strzeliłem, ale ty mi wlazłeś pod celownik, debilu. No dobra. Myślałem, że ktoś w sufit został wbity. Dobra, chyba się skończyli. Więc mogę iść dalej. O, ale się fajnie swajczyli. Uwielbiam ten widok. A, schowam lepiej broń, bo mnie policja zgarnie. Nie! Chyba sobie jaja robisz. Oj! Policja jest. Oj! <laughs> Rozwalam ją! <laughs> Oh yeah! Właśnie, zabijcie ją, ja będę miał broń. No, chyba nie widzieli, że strzelałem. No rozwalcie ją, ja sobie wezmę broń. Odejdź. O! Dziękuję, dziękuję, dziękuję. Gdyby ktoś grał w Postala dwójkę, nie radzę pokazywać kutasa gliną, bo wtedy cię zgarną. No nie terroryści! Boże, jeszcze jedna. No nie, za co ja? Za co, za co, za co? Nie, ja nic nie zrobiłem, ja się nie dam. Bo co, bo oglądam, jak się strzelacie? No weź, ludzie, ogarnijcie się. Chyba tutaj. Albo nie, to tutaj. Muszę się teraz zawrócić, przecież strzelają do mnie. Bank, bank, bank i ha. Dobra.
Chyba powinienem uważać na tych ludzi.
Chyba.
Bez dwóch zdań stanowią zagrożenie dla mojego zdrowia.
Też tak myślę. Ale nie wiem, czy ta myśl jest zgodna z prawdą. Czy jest to fikcyjne, czy może autentyczne? Dobra, mniejsza z tym. O! Dobra. Idziemy dalej. Przez super miasto. Dobra, policja mnie goni, jestem bardzo szczęśliwy. Dobra, tylko chwila. Bank. Prosto i później w prawo, dobra. Ale później, czyli kiedy? Boże, jaki jestem super. Dobra, wychodzi na to, że cały czas prosto. Oj, glina! <laughs> O nie! Chyba mnie nie rozpoznał. O, to ten ksiądz mnie później obrabował. Dobra, najpierw skończymy gonić glinę, czyli za chwileczkę... Bang, okej, dobra. O, może ksiądz mnie znowu obrabuje. O, nie, chyba mnie nie obrabuje. Dobra, mniejsza o to. Idźmy dalej, może tutaj coś nie ma. Warto przeszukiwać tutaj niektóre takie krzaki i tak dalej, bo można znaleźć jakąś broń albo jakieś, nie wiem, coś, czym można się wyleczyć.
Okej, trochę kojarzę tą drogę. O, jest kicia. Fajnie, nałożę ją sobie na... Nie, nie na kutasa, tylko na M4. Dobra, idziemy dalej. Wszędzie kapsy. Wszędzie peoplesy. O, demonstranci. Pomocy! No zastrzel ją. Nie, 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 mnie nie trafisz, la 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 la. Mhm. Normalnie Dead Rising. A jest coś, Apocalypse Weekend, nie. Nie, już nie pamiętam, jaki to był dodatek, że dodaje do gry zombiaki. Czy tam to było Zombie Launcher, coś takiego, że jest jakaś tam bazuczka, gdzie strzelamy głowami zombie i gdy się one rozbiją o ziemię, to powstają z nich zombiaki. Zrobimy sobie całą taką armię, no to oczywiście będą jeszcze żywi ludzie. I wtedy można sobie dosłownie Dead Rising zrobić. Tylko żeby zainstalować ten Zombie Launcher, potrzebny jest dodatek do <laughs> Postala dwójki, jak on się to nazywał? A Weekend in Paradise. Dokładnie. Na płycie z Postal X mam ten dodatek. Dobra, idziemy do banku. A tam czeka na nas niespodzianka. Dodatkowo pójdę sobie kupić faję. Siema!
Siemka.
Siemka.
Cześć.
Dobra, dawaj to kupię sobie dwie.
Przykro mi, ale masz za mało kasy.
Mój błąd.
Coś się powaliło! Tu sobie idę. Ja nie mogę, wyłudzają ludzi tyle forsy. Za jedną faję. Oj. Może lepiej pójdę. Więcej was matka nie miała? Mam pomysł. Przypomniało mi się coś. O nie, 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 nie. Zaczyna strzelać! Aaaa! Ej no, co jest? O nie no. <laughs> Dobra, muszę zejść. O nie, zostaw mnie. Chyba do mnie strzela. O właśnie, tu jeszcze jest ten. Otwórz się szybciej! O nie! Szybciej! O tak! Okej. No nie, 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 nie. Sprzeciw, zgłaszam sprzeciw. No nie, no muszę go rozwalić, bo później nie będę mógł wejść do banku, no. Dobra, będę już mógł. Dobra, nic tutaj nie było, idziemy dalej. Myślałem, że go... No wiecie. Rabować? Nie rabować. Rabować. Ha, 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 ha. No.
Dzień dobry. Glina. Yeah.
Hej!
Podjąć trochę gotówki.
Fuck you!
Jak wysoka ma być kwota wypłaty?
Ci wdupala psie!
No kto to mówi? Ty jesteś psem.
50.
No dobra, masz. Się popłaczesz.
Łe!
Wprowadzamy zmiany.
Wal się na ryj!
<laughs>
Twoją matkę też.
No tak, tak, tak. Pewnie. Fajne masz mięśnie, no. Ja mam lepsze. <laughs>
40.
Zielonych.
Syfnie się czuję.
Oj.
Dobrze, uaktualniamy gotowe.
Nie mam marychy. <laughs> Najgorsze jest to, że muszę teraz czekać. Chętnie bym wymordował tą kolejkę, ale później nie będę mógł wejść. Elo, elo.
Wpłacić Jak wysoka będzie wypłata?
Właśnie zero. <laughs> Chyba się obsrałeś, koleś. Bo coś poczułem takiego konkretnego.
Dobrze, wprowadzamy zmiany.
Muszę przestać palić to świństwo.
Cicho, bo usłyszy gliniarz. Ale nie, to jest chyba legalne. Jak legalne jest posiadanie broni?
Proszę do mnie.
Dobrze, już idę, proszę pani. Elo, elo.
Podjąć trochę gotówki. Jak wysoka ma być kwota wypłaty?
$1 000 000.
$50.
Syfnie się czuję.
Nie mam co palić.
Stan konta. Gotowe.
Dobra, dobra, dobra. Ale mi serducho bije.
Uuu, zejście jest do bani.
Cześć.
Też tak myślę.
Chciałbym wpłacić gotówkę.
Jak wysoka będzie wypłata?
No dobra.
$60.
Chyba pójdę sobie kupić jakieś coś do leczenia.
Dobrze, wprowadzamy zmiany.
Chociaż w sumie już nie ma potrzeby, bo już niedaleko do końca misji.
Dzięki.
Thank you, thank you. No problem, man. You baby, my baby. Chętnie bym wykopał jej ten monitor.
Chcę podjąć trochę gotówki.
Jak wysoka ma być kwota wypłaty?
$1 000 000.
20 zielonych.
Dobrze, uaktualniamy stan konta.
Mhm.
Gotowe.
Fajnie.
Zajeboza!
Mój ulubiony tekst. A teraz ja. O!
Cześć!
Cześć.
Czy ktoś w ogóle może ci pomóc?
Mhm.
Chciałbym zrealizować ten żałosny czek.
Dobrze, wprowadzamy zmiany.
Dobrze.
Dzięki.
Dzięki!
Misja wypełniona. Z całą starannością. Czas do domu.
A teraz niespodzianka. No właśnie. Terroryści! Napad na bank.
Niech nikt się nie rusza, to nie będzie obiad.
Ja mam do wyboru pomóc policjantom, pomóc terrorystom lub oglądać. Ja wybiorę opcję oglądać, gdyż zgarnę sobie później broń bez problemów.
O, chyba dostał okresu. Fajna kominiara, pożycz mi. Oh man, oh man, oh man, oh man. Czy mi się wydaje, czy ekran się trochę tak dziwnie od tego? Nie wiem, chyba mi się wydaje. Dobra, to chyba byłoby na tyle. Nie! Nie do mnie. Dobra, chyba czas już wracać. Pora na mnie. O, hydrant, przeskoczę go, ha, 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 ła, pff. Chyba mi się udało. Może teraz tam wejdę, może teraz tam wejdę. A, to nie ja.
Na ziemię jak chcesz żyć.
Yes! Spodziewałem się tutaj snajperki. Bo ostatnio tam była. O nie, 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 nawet o tym nie myślę. Dobra, idziemy szybko. Jeszcze wam coś pokażę. Tylko żeby nikt mnie nie widział. Coś bardzo dziwnego. Spójrzcie na tą wodę.
Rośnijcie kwiatki zdrowe.
Tak. Dobra, pomijmy to. Niedopracowanie twórców po prostu. To ale to wiadomo, stara gra. Jeszcze pamiętam, jak ja w to grałem, jak miałem 6 lat. Około. O, dupsko mnie swędzi, muszę się podrapać w kaktusa. Ała! O! O tak! O, dobra, już mnie nie swędzi. Tylko teraz boli, bo mam kolce w dupie. <laughs> Ech, Boże. Coś długi ten tunel. Nie lubię takich. Aż mi się przypomina film The Tunnel. <laughs> Radzę obejrzeć. Horror, ale ekstra. Dobra, idzie sobie koleś. Wieczór. Ciemno już. Zgasły wszystkie światło. O, a Zorek nie wiem gdzie polas.
Chodziłeś za pracą?
Nie.
Najwyraźniej mam ten bezpłatny urlop czy coś.
No to może zrobiłbyś dla mnie jeszcze parę rzeczy.
No. Nie.
A czy to ja tobie zrobię, kobieto?
Co mówiłeś?
Nie.
Nie, nic, kochanie. Częstuj się mlekiem.
Też tak myślę. Wtorek, ale nie, ja już nie jestem wtorku, nie? Dobra, nara.